No cześć siemanko, dzisiaj ja jestem AgroLajon. My dzisiaj mamy Rolnik z P R L, mamy pięćdziesiątkę piątkę. Dzisiaj będziemy sobie podorywkę robić nią. Tamtym właśnie pługiem z broną. Już ją też zatankowałem. A nie, muszę ją zatankować. Kajta, sobie weźmiemy paliwa. Kupimy. Już miałem przed odcinkiem przygotowane, ale coś gdzieś mi tam zniknęło. Pozwólcie, tak sobie, nierealnie tak sobie kupię, ale i tak będziemy jechać później polonezem do C P N. Pali. Tu podejdę. Tankowana. Dobra, odpalamy. Czekaj, żebyście trochę głos słyszeli. Jak tam coś będzie słychać na kamerce. Już sobie ten pług z broną podczepimy, bo nim zazwyczaj robię podorywkę. No może nie często nim podorywkę, ale no. Myślę też trzydziestką robić podorywkę. Też ten kultywator, co widzicie, może nim będziemy robić po podorywce. Nie po tej, tylko jak będziemy trzydziestką może robić. Też tak się dogadałem, może w następnym roku będziemy to już pole mieli. Albo jeszcze inne. Nie wiem, czy te poletko jechać. Też już wcześniej gnojówkę rozlałem. Albo nie, tutaj nie będziemy sobie robić podrywki. Jedziemy gdzie inaczej podrywkę sobie jednak zrobić. Też tak przy okazji. Żeby więcej filmów było, zostawcie łapkę w górę, subskrypcję na moim pięknym kanale, który się rozwija w ostatnich miesiącach moim zdaniem. Nie wiem jak zdaniem innych, ale no. Stawcie tą piękną subskrypcję po rozwój kanału. Próbowałem też robić live'ik, ale nie mogę coś jednak robić tych live'ów, więc wiecie. Ale no. Mam nadzieję, że chociaż ten live'ik jakoś kiedyś tutaj się mi uda go zrobić. Jeśli mi się nie uda zrobić live'ika, no to niestety no kaput. Jak ja tak gadam.
Tutaj pięćdziesiątka piątka idzie z tym pługiem. No tym pługiem też czasami oram. Czasami nie. Później jak już będziemy mieli czwórkę, to co jest na sprzedaż, to już wtedy sobie weźmiemy. Tamten pług nie kupimy. No trochę to zejdzie, zanim te zaoramy, te mijaki, przyczniaki, ale kiedyś tak właśnie orali. Z tego co mi wiadomo. Pług w dół. Lecimy z tym koksem. Zobaczcie, tam sobie kichnąłem, ale no. Tutaj chciałem na was nagrać O B S-em już tutaj yy, z farminga. Już normalnie, ale ten O B S mi się coś zaczął pierdolić. Ja tak przeknę, ale no. Już mnie to wkurza i zaczyna ten O B S cały. Wiem, że tam możecie mieć tą jakoś lepszą film, ale no. Tak to właśnie schodzi. Właśnie i tak będziemy kultywatorem to jeździć. Się jeszcze, jeszcze do kultywatora może wałek dokupię. Ale to zobaczymy. Już to jest wszystko pooramy. No i tak tutaj prawdopodobnie będzie jeżdżono tutaj bronami. Więc wiecie, takiego na przykład mijaki. Wszystko będzie jeżdżone. Właśnie trzydziecha będzie już podczepiona pod brony jeszcze i później sobie jeszcze pobronuje. Zresztą jest dużo takie nawracania, srania. Też jak jeszcze gnojówkę wziąłem trochę na sąsiad jeszcze chciał, to podjedzie, podjechałem do niego trzydziestką. Właśnie jak mówię, też nie mogłem nagrać O B S, no mi się O B S pierdoli. I tak jakoś nie ma kiedy, że tak powiem. Oj, ta brona jednak słabo daje. Będzie tutaj trzeba jeździć.
Broną, ale to nic. Już tam broną się pojeździ później jeszcze. No teraz jeszcze tylko tu się pojeździ. I no. O B S mi się lepiej z powiem nagrywała, ale no. Niestety los tak chciał, abym nie nagrywał. Powiecie, w dwa tysiące dwudziestym drugim wieku nagrywa telefonem. No niestety, no i co ja wam poradzę. O B S mi się pierdoli, no i co? Nie wiem, czy to sprawa z moim komputerem jest. Jeszcze kawałeczek musiałem dorać. Właśnie później jeszcze musieli, będziemy musieli takiego kawałeczki sobie pobronować. Koniecznie. Kajte, żeby teraz jakoś tak równo to w miarę przejechać. No, że tam zawsze tak równo tam nie przejedziesz też. Co prawda. Podorywka to podorywka, wam powiem. Ale niestety później będą się to broną jeździć, bo wiem. Później tu pójdzie brona i trzydziecha. No też warto zawsze trochę tak pojeździć. Trochę na was tam podgłośniję, żebyście tam niby coś tam słyszeli. Tak pewnie będzie słychać pięćdziesiątki piątki. Pięćdziesiątka piątka już od zawsze ma ten pług. Już nawet ją praktycznie, że kupiliśmy. Jak pięćdziesiątkę piątkę jechaliśmy, jak już ją kupiliśmy, to ona już ten... Tu taki właściciel tam stał, ten z pługiem, tam coś tam sprzedam pług. On akurat stał przy tym pługu, się zatrzymaliśmy, jak jechaliśmy ją z fabryki i kupiliśmy przy okazji ten pług. Jak pamiętam, było jeszcze za dzieciaka. I tak do dziś jest ten pług. Wcześniej orał, a do dziś już podrywka jest. Też tak z rana wam no, praktycznie, że nagrałem ten filmik. No. Też już mieliście parę odcinków wcześniej, więc tak dzisiaj pomyślałem, tak orzucę później ten odcineczek.
Dobra, jedziemy. Podorywkę łatwo się robi moim zdaniem. Czy ta brona jest, coś tam niby daje, ale słabo widzę. Trochę się w ziemię daje. Już wolałbym kolczatkę ciągać, ale niestety do farminga kolczatków nie ma. Szukałem. Próbowałem konwertować, ale skonwertowałem sobie z dwudziestki dwójki i tak mi nie działało. Też się możecie zastanawiać, czemu żadnego błota, czy realny, czy realny ten młot na zakopywanie się nie pobiorę. No bo moim zdaniem to jest bez sens. A ten, na przykład ten młot na błoto, to na przykład sobie mogę tam stawać, coś takiego. No to, to próbowałem coś takiego pobrać sobie, ale mi nie działa kompletnie to nawet. Ani rusz, że tak powiem. No i tak pewnie tego nikt nie będzie oglądał. Znając życie. No może jedna osoba jakaś. Ogólnie to tak moim zdaniem działa tutaj mój ojciec tak roz, rozwija tą gospodarkę. Pięćdziesiątkę piątkę kupił. Szczepów parę dokupił. Zaraz sobie zjedziemy na gospodarkę. To sobie podczepimy brony do trzydziestki i będziemy sobie bronować już nią w podorywce. Wiem, że tak nie bardzo tak na świeżo, ale lepiej to pobronować niż wcale. Tak tylko tak z zewnątrz, trochę się teraz w środku sobie pojeździmy. Troszeczkę. Czemu pięćdziesiątką piątką nic? Mało pięćdziesiątką piątką robisz. Ta, sześć motogodzin już jest, kurwa.
Nasze resztki już tam dałem ten sąsiada, bo już ostatni był beczkowóz. Jeszcze tam dałem na ściernisko, tam ostatni te pole najdalej. Na razie S K R nie ma roboty. Jeszcze będę tutaj kosić te pole, co mam kupywać. Kombajn kupują nówkę. Podobno coś dobrego będzie. Będzie jakaś kabina jakaś. Pierwsze słyszę o kabinie do bizona. Szczerze powiedziawszy. Tak słyszę pierwsze co do kabinie do bizona. Że bizon będzie miał kamerę, kabiny. Nasz na przykład już nie ma. Nasz to nawet sieczkarni nie miał. Dokupy, dokupywaliśmy. Czy nawet nie ma. Nie, nasz bizon nie ma sieczkarni. Czekaj, tam muszę zobaczyć, czy nasz bizon ma sieczkarnię, czy nie ma. Raz ja już zaczynam się mylić. Kurna, przecież nie miałem tego na odczepiać. Tak człowiek jest zamyślony raz o tym, raz o tym i tak cały czas. Teraz sprawdzimy, czy bizon ma sieczkarnię. Dobra. Bizon nie ma sieczkarni, a planujemy dokupić mu. Jeszcze miałem parę takiej przerwy. A, nie będę nawet zamykał. Tutaj nie ukradnie. Tu gdzie jest burek? Burek? Nie widać burka. Już tutaj czepiliśmy sobie. Właśnie jak YouTube mi pozwoli na komentarze, to też możecie napisać w komentarzu, czy, czy byście chcieli, aby trzydziestka ciągała kultywator, a nie pięćdziesiątka piątka. Więc możecie powiedzieć w komentarzu. Ale też trzydziestka, co prawda no też ma trochę mało to godzin, no bo to był pierwszy ciągnik na naszym gospodarstwie, którym obrabialiśmy tutaj wszystko praktycznie.
No tak o sobie pojeżdżę w tą stronę. Tą naszą trzydziestką. No brony tylko trzy, no bo ona tylko ciąga. Jej jest łatwo z trzema. Ale też żeby tutaj płot nie zapierdolić. A trzydziestka jest dobrze, no bo tak mało pali w tych latach. Nie wiem, jak później będą. Już nie wiem, czy jeszcze będę po siebie bronował. Ale raczej nie będę. No po siebie ja już tam jest jakieś dwa lata już nie, w ogóle nawet nie bronujemy, jakoś się tam rośnie. A zresztą Poznaniak ma grabki z tyłu. Wcześniej nie miał grabek. Kurwa, co jest? Się nawet ten gówno coś nie opuściło. A w kółko sobie tak jeżdżę. Żeście tak się nie nudzili. A lepiej, żeby to było pojeżdżone. Więc nawet na tej serii po siebie nie będziemy jeździć bronami. <clears throat> No już kiedyś pamiętam, jak jeszcze nie mieliśmy Poznaniaka. Jeszcze, jeszcze kiedyś się nawet Poznaniakiem trzydziestką się nawet siało. No jak wtedy nie mieliśmy jeszcze Poznaniaka, to, e, to jeszcze tej trzydziestką pamiętam sieliśmy. E, jeszcze wtedy mieliśmy taki stary ten, taki konny taki już nawet siewnik. No nie wiem, czy tutaj mamy. No kiedyś nawet tego nawet nie mieliśmy. Się tylko lejkiem się rozsywało, a później się bronowało. Wtedy było fajnie. Wtedy pamiętam później jeszcze brony, kurna, to było coś. Ale wtedy jeszcze się pokosówkami kosiło. Aż już tutaj bizony czterdziestki tutaj wyszły. Więc już teraz tylko czterdziestkami tutaj jeździmy. Bizonami.
Więc no. I za nami czterdziestkami. Teraz lecimy sobie. Tam nawet tego nie podniosę, tych bron. Powiecie. O, trzydziestka idzie. Ale też brona ta słaba tak daje, tak po tym. E, zwie ta. Jak to jest. No. I więc co, to tyle na dziś. Zostawcie łapkę w górę, subskrypcję na tym kanale i, i do następnego odcineczka. Na razie, cześć.